Kiedy mówię o obecności, to używam takiego sformułowania zaangażowana obecność. Nie chodzi o sam fakt, że jestem. Tylko chodzi o to, że jestem dla, jestem z. Bardzo świadomie. Chodzi o pewien rodzaj uważności. Mogę, wiesz, leżeć na dywanie z telefonem w ręce, scrollować sobie ekran, a dziecko sobie układa klocki. Spędziliśmy razem godzinę. Na pewno? No raczej nie. Ale mogę w tym samym czasie być z nim dla niego. Wykorzystać tę okazję do rozmawiania. Widzisz, ja na przykład zacząłem to robić parę lat temu i staram się być temu wierny. Oczywiście są różne dni, różne tygodnie, ale to jest pewien mój modus operandi, nie? Że mam ten czas jeden na jeden z każdym dzieckiem ustalony regularnie. Mamy rozkład jazdy, nie? Wręcz. Mój najstarszy syn wie, że to jest poniedziałek, to jest jego dzień, dzisiaj jest czwartek, to najstarsza córka, tak? To mamy jakoś tak poukładane.
No ale ty masz czwórkę dzieci.
Mam czwórkę.
No ile czasu dziennie poświęcasz na każdego z nich?
No, staram się mieć przynajmniej pół godziny. Czasami to jest godzina, nie? Ale ten czas staram się też zaplanować jakoś. Czasami dzieci to robią, czasami one planują. Czasami to jest coś trywialnego, zwyczajnego, nic specjalnego. A czasami to spędzanie tego czasu regularnie owocuje jakąś rozmową, która jest kluczową.